A więc witam serdecznie wszystkich kibiców mojej hodowli. I tak pomyślałem, że by kibiców nie trzymać w niepewności, co się stało, czego lotu w niedzielę nie ma <clears throat> nagranego, to nagram dzisiaj już filmik yy, w sobotę, w dzień koszowania. No niestety, ale lot jest odwołany. No nie ma szans, żeby się lot odbył. Pokazują warunki pogodowe na niedzielę, jak i na poniedziałek. No bardzo, bardzo kiepskie. Deszczowo, zimno, pogoda dosłownie jesienna. Już od kilku tygodni podobno tak się utrzymuje ta pogoda. Także nie ma sensu ryzykować. No i praktycznie chyba cały okręg u nas nie leci, mi się wydaje. Tam chyba Biłgoraj robi jakiś krótszy, z tego co pamiętam. Set, setkowy lot chyba robią sobie w niedzielę. I chyba Góryce zdaje się mają w planie się przelecieć coś tam. Jestem bardzo ciekawy, im, im się to się uda. Nasz zarząd zadecydował, że lot odwołuje całkowicie. Także z tej okazji zrobiłem oblot wspólny. Dawno takiego tematu nie było potrzeby praktykować. W tym sezonie nawet nie robiłem wywózek, gąbki nie były wcale wywożone. Tylko koło domu obloty miały systematyczne. A i dzisiaj miały okazję, żeby się przewietrzyć razem. No i tak sobie latają już. Samczyki latają w sumie już czterdzieści prawie minut. Samiczki dołączyłem do nich dosłownie piętnaście dwadzieścia minut temu. I tak potrzymam je w górze jeszcze dosłownie z pół godziny. Fajnie śmigają. Eee, I niech się po prostu rozruszają, niech sobie razem troszkę później posiedzą. Eee, to napięcie z nich spadnie, to przygotowanie. No i zaczynamy cały cykl praktycznie przygotowań już od niedzieli stopniowo. Taki jak się należy po, po locie, no nie? <clears throat> Wiadomo, tam będą troszkę zmiany, no bo nie ma sensu gołębi będzie e, karmić mocniej, skoro lotu nie było, nie ma, nie ma co odbudowywać, no nie? Gołąbki są niezmęczone, nie ma co odbudowywać, także na pewno delikatnie będziemy karmić. Jakiś tam suplementów też będzie na pewno mniej niż, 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 niż trzeba. No, lekko oczywiście. No i co? I zobaczymy, co z tego wyjdzie, no bo za tydzień jest w planach niby trzysetka. Lot już do Mistrzostw Polski, do G M P, do Inter. Typowanie. Ten teraz miał być tylko do Inter u nas.
No gdzieś gołąbki zniknęły, poleciały na dłużej, nie widzę ich. Fajnie były przygotowane, w fajnej formie. Widać, że forma jest y, coraz to lepsza. Tydzień temu już lot wyszedł całkowicie, całkowicie inaczej niż tamte y, z mocnym wiatrem. Ten drugi szczególnie. Już taki był lot, mi się wydaje, no lepszy, lepsze wykonanie moich gołąbków. Druga była seria chyba z siedem z pięćdziesięciu i chyba awans na drugie miejsce, z tego co pamiętam. A że już coś tam, drugi gołąbek na oddział. No fajnie to wyszło. Nie ma co narzekać. No i co, przy okazji dzisiaj włączyłem zegar. Sprawdzę sobie stan. Z tamtego lotu brakowało dwie sztuki. No i niestety nie ma tego pupilka kilku moich hodowców, którzy tam zawsze pytają się o niego, którzy komentują moje loty. No niestety, ale pstry nie wrócił. Nic na to nie poradzimy. Takie są właśnie te uroki naszych zawodów. Moim zdaniem taki gołąbek pstry zawsze ma e, <clears throat> mniejsze szanse w lotach. Z uwagi na drapieżniki, taki gołąb jest e, sporo lepiej widoczny i jest łatwiejszym łupem, tak mi się wydaje, dla, dla jastrzębia. Dlatego też w mojej hodowli takich gołębi raczej nie ma do tej chwili. Nieraz już były, ale, ale jednak ciężko takim się gołąbkom umie przebić na dłuższy, na dłuższy czas, no nie? Były i pówki, były i czerwone, było i pstry, widzieliście nieraz różnych, ale takie bardzo, bardzo białe to zawsze jakoś szybciej karierę kończą, przynajmniej u mnie. Wiem, że są hodowcy, którzy mają i, i szpaki, i stado bardzo białe, i też jakieś tam wyniki, wyniki robią, ale w mojej hodowli akurat zawsze kolor rządził niebieski, nakrapiany. Te gołębie u mnie zawsze były najlepszymi lotnikami w mojej hodowli. <clears throat> No tak to jest. Coś może pokażę jeszcze w środku. Jak latają, to żeście już widzieli. Blisko komina nie odchodzą daleko, no bo one jednak wiedzą, że jednak e, pilnują już swojego partnera, partnerki w powietrzu. To teraz już daleko nie będą odchodziły. Jakby tak były puszczone, że latają samce i samice osobno, no nie, no to wtedy nikną na parę minut, nie ma ich, jak już tam widzę ich, ale gdzieś tam daleko nad lasem zasuwają wtedy dalej, dalej domu, no nie? Tak jakby zwiedzają bardziej. A tak teraz się dzisiaj na tym oblocie wspólnym trzymają bardziej komina, można po po powiedzieć.
Pójdźmy chwilę do gołębnika, pokażę wam przy okazji, ee, co tam ja ogólnie stosuję, bo nie wiem nawet czy mówiłem w tym roku. Jest tam parę zmian, parę nowych produktów. To przy okazji mogę wam pokazać. Nie robię z tego żadnej tajemnicy. Jak widzicie, takie coś z firmy B I S F. To jest taki jakby odpowiednik tego Winmixa. W tym roku co u mnie stosowany. No, takie ziołka znane. Ziółka algi pury. To jest też takie. U mnie już to kiedyś było, było, ale tak postanowiłem po prostu wrócić do tego tematu. O, Rakuwer z Bayersa. No i tradycyjnie jest zakwaszacz, tuliamin. Tam z tyłu są zakurzone, zakurzony propolis. Jest stosowany raz w tygodniu. W lodówce trady-, tradycyjnie u mnie ja zawsze aerozol, drogi oddechowe. Takie coś w tym roku podawałem. Karmi, Karnimi, Karnimak. To jest taki odżywka z karnityną plus magnez. Robert mi to proponował na temat, no po prostu żeby gąbki się nie zrywały, nie zrywały skrzydła, to, to w tym roku to stosowałem. Ogólnie tak programu już nie mam jakiś czas, sobie gąbki już jakiś czas nie zrywają skrzydła, bo odpowiednio je karmię, ale myślę, że nie zaszkodzi, żeby taki produkt im podawać. No i S B Specjal. Też wróciłem do niego po jakimś czasie z firmy B I S. Już go podawałem chyba z pięć lat temu, a w tym roku znowu postanowiłem go używać. No i te Yellow Dropsy, które ja stosuję u siebie na karmę. Kto tam zainteresowany rozpiską i co do czego służy, to wszystko na internecie teraz dostępne jest, także można sobie patrzeć. No i w tym roku też postanowiłem, że Belgaco będę używał. <clears throat> Belgaco będę używał. No i Wichol, a to jest odpowiednik Sedacholu. No. Tak to się ma po krótce. No i jak zawsze tradycyjnie żel oksygen jest. To już stosuję nie wiem ile lat. No i wymieniłem sobie w tym roku olej. Perfam Oil stosuję. W tamtym roku miałem inny, w tym roku mam inny. No i przeciwko grzybowi kropelki C C K.
Także kilka produktów, jakie ja daję, pokazałem. Tam u góry jeszcze jest, jak widać, Quikor, jest Ovigor iFresh, pryskam nim gołębnik raz w tygodniu. Glutabo jest tamtego roku. No i z tyłu jeszcze widać drożdże z Ovigora. Tak się prezentuje u mnie lodóweczka na sezon. Karmę na pewno prezentowałem. No. No i co? Gołębniczek przygotowany, wysprzątany, spryskany. Tak jak zawsze po locie się to wszystko odbywa. Taśmy były włączone. Celki się wyczyściły. No i gitara. Wszystkie gąbki latają. Nie ma ani jednej sztuki, żeby była zerwana. I o to chodzi. No jeszcze chwilkę gąbki będziemy wołać. Chwilę sobie razem posiedzą. A myślę, że z godzinkę przynajmniej. Ostresują się i będziemy je rozdzielali. I wracamy do schematu lotowego. Dobra, na tą chwilę będą na tyle. Zagramy, nagramy coś jeszcze, jak będą w środku. No jestem ponownie. Mówiłem jakiś czas temu, że, e, że gołąbki nie znikają mi z oczu, a tutaj taki moment był, co nie było ich chyba z dwadzieścia minut. Teraz chwilę temu właśnie przyleciały. Takie fajne prędkości. No i chyba już czują, że minęła godzinka od początku latania. Ponad godzinka nawet, bo samczyki wcześniej latały z dwadzieścia chyba minut. No i będziemy je pewnie malutko wołać, tak mi się wydaje. Chyba o to im już chodzi. Także co, ee, jedzonko przygotowane na zachętę, żeby fajnie wchodzić, drobno nasionka zawsze daję. Od tego roku inaczej to robię niż zawsze. Dawniej dawałem samczykom, samiczkom w tych celkach, a teraz daję im do karmnika głównego. No, no widzę tak, próbują siadać. Będziemy je pomału wola, wołać. Zobaczymy, czy będą chciały, będą chciały wejść. Zobaczymy, czy zegar da radę. No tak, klaskają fajnie. A więc co, klapy otwieramy. Zobaczymy.
Piękny widok. Coś świetnego. Niesamowite. Dawno nie miałem takiego widoku, żeby... <laughs> A ciekawe, czy wizja na tym zapanuje, ale myślę, że może być problem. Otwarłem tylko jedno okienko, tam trochę ciasno mają, ale muszę pomału jakoś tam się pomieścić. Jak widzicie, tam jest ta antena dodatkowa. Ale przy takim czymś, jak dzisiaj było widać, to może być i, i, i to mało. <laughs> Brikon to by ani połowę tego nie odbił. No ale widzę, zaraz sprawdzimy na stanie. Ponad dziewięćdziesiąt sztuk powinno być odbite. Zobaczymy, czy dało radę. Zeszło mi chyba, wiem, z piętnaście sekund, dwadzieścia. Czyżby wszystkie? I jeszcze dwa jakieś lata, tylko nie wiem, czy to moje są, czy się dołączyły do moich. Zaraz zobaczymy. Chyba moje. O, i koledzy. Blisko mnie gniazdo mają, także trenują mi młode gołębie już. Boćki. Dobra, sprawdzimy, ile to odbiło. Popatrzymy, zobaczymy, jaka jest atmosfera w środku. Znają życie będzie fajny harmider. No, osiemdziesiąt siedem. Myślę, że powinno być dziewięćdziesiąt dwa. Dwa albo trzy jeszcze latało, z tego co mi się wydaje. Jeden tipes coś był wadliwy tydzień temu z lotu, z tego co zauważyłem. Jednego gołąbka w ogóle nie odbiło, a, a gołąbek, a gołąbek był w domu. No niestety. Ale wyłapałem, który to gołąb, także teraz będę miał okazję sprawdzić, czy go dzisiaj znowu minęło, czy nie. No i fajnie, wesoło. Jedzonko ich nie interesuje, dostały drobno zielonka, zielenka, ale to wiadomo, przy takim temacie jak teraz mają, to, to im pasuje, ale co innego. No dobra. Niech się sobą cieszą. Tutaj dwie samice do jednego. Bywa i tak. Mam sześć samic luźnych, także teraz będą między sobą samiczki troszkę... No, tą samiczkę właśnie mi nie odbiło, tą ciemną. Po pięćsetce. Ona ma gniazdo niestety o... tutaj na podłodze. Jedna para tak się mi ubzdurała sobie, że tutaj chce mieć gniazdo, no i co zrobić? Tam się samiczka na podłodze zniesła. No i teraz tam sobie już siedzą.
Ten samczyk, który co jest w celce czterdzieści dwa, wrócił mi po dwóch dniach, ale jest super samicą. Ta, która wygrała w tamtym roku rejon. Rejon czterech oddziałów. To jest ta pierwsza samica właśnie. Muszę tą celkę zaraz tam rozgrodzić. No. No dobra. Nie przeszkadzamy. Niech się sobą nacieszą. Niech sobie, niech sobie pogruchają. Dobrą godzinkę damy im czasu. Motywacja jest wykonana jak należy. Pewnie lepszy byłby wywózka, no nie, na jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Ale warunki dzisiaj są takie naprawdę byle jakie, że stwierdziłem, że dam sobie spokój. Tak jak mówiłem, w tym roku nie planowałem ani jednej wywózki robić w trakcie sezonu. Ale w tym przypadku można byłoby dzisiaj zrobić, tak mi się wydaje, no ale... Ale jest jak jest. Jeden gołąbek na gumce. Samiczka wróciła gdzieś koło chyba kwietnia. Już na spis nie zdążyłem jej dać. Ale sprawdziłem jej <clears throat> rodowód, to dość fajnie leciała. Także została na motywację, tym bardziej, że samczyk jej był akurat wolny. Nie poszedł w parę, no ale sobie o nim przypomniała i wróciła do niego. Po pół roku prawie. No tak bywa. No i co? Zaraz się uspokoją. O, tu jest też temat podobny. Dwie samiczki. Dwie samiczki do jednego. O, ciężko zoom złapać. I zaczynamy wszystko, tak jakby lot się odbywał. Jeden teraz tutaj ma, mamy więcej na przygotowanie, jakby nie było, niedziela wolna.
I zaczynamy konkretne loty. Loty już do Mistrzostw Polski, także już, już zawody bardzo, bardzo poważne. Ciekawe, jak w tym roku to wyjdzie. Widać, że gołąbki tryskają energią, zdrowiem. <clears throat> Żadnej kuracji na razie nie trzeba było robić. Kał cały czas się obserwuje, fajny, związany. Okrągłe kuleczki. Także nie ma co kombinować, gołębie nie opóźniają. Czyli zdrowie jest jak należy. Takie jak powinno być. Dobra, byłoby tyle filmu, także hodowcom się przypomniałem. E, tam mnie jeszcze pytali hodowcy odnośnie list, e, list konkursowych. No listy, tak jak mówiłem, no są bez numerów obrączek. No ale one są troszkę później, no nie są w ten sam dzień co dzień lotu, jak listy z numerami, tylko są zawsze później. W tym tygodniu były chyba listy koło środy, także ja ze swojej strony mogę przeprosić, no ale to nie ode mnie zależy, że listy są troszkę później, te z numerami, bez numeru, przepraszam, dla gości. Może w trakcie sezonu się sytuacja poprawi, te listy będą troszkę wcześniej. Tak jak mówiłem, ja na to wpływu żadnego nie mam. Ale są dostępne już z lotów odbytych, także można sobie jak coś ciekawe przeglądać, jak to u nas wygląda. No i co jeszcze można powiedzieć? <clears throat> Fajnie to wygląda. Lubię takie momenty właśnie, jak, jak gołąbki tak tryskają energią, jak, jak się łączą. To jest taki naprawdę fajny moment w hodowli. Można być zadowolonym, jak widać, że gołąbki zachowują się tak jak ja właśnie w tej chwili, że po prostu są pełne wigoru, pełne życia. Wtedy się wie, że praca się wykonuje naprawdę tak, jak powinno być. Ale co? Kibice myślę, że wybaczą, że lotu nie było. Myślę, że jeszcze się postaram coś nagrać za jakiś czas. <clears throat> Wiadomo, oblot to nie lot, ale, ale dałem znać, że, że sytuacja jest taka, a nie inna i że wszystko jest pod kontrolą w hodowli. Także komu się taki krótki filmik podobał, to proszę o łapkę w górę. Kto jeszcze jest tam niezdecydowany, to proszę o subskrypcję, jeśli się nagrania moje podobają. Komentarze oczywiście mile widziane. Ja widzicie, ja jak mam czas, to siadam i piszę. I piszę po prawie, że po kolei. <clears throat> Co jest tam do skomentowania, staram się odpowiadać. Nie tak, że yy, ludzi, którzy do mnie piszą, po prostu po prostu olewam, no nie, nie ma takiej sytuacji. Staram się zawsze jakiś komentarz krótki, bo krótki pewnie, ale, ale zawsze coś tam odpisać. No dobra, byłoby na tyle chyba. Stara para. Ta samiczka teraz była druga na oddział. Tak mi się wydaje. Chyba to ta. To też w czołówce była. Dobra, dziękuję za uwagę. Życzę miłego oglądania, udanych lotów. Dobry lot.